Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym w programie Rozmowy na czasie gościmy pana ministra cyfryzacji, pana Janusza Cieszyńskiego. Panie ministrze, w dniu dzisiejszym, jak te ostatnie minione dni, dużo się dzieje, ale dzisiaj szczególnie gościł pan w szpitalu, w Wojewódzkim Szpitalu Dziecięcym w Olsztynie. Co to była za okazja?
No, przede wszystkim warto powiedzieć parę słów na temat tego szpitala. To jest szpital, który ma ogólnopolską sławę. Każdy, kto się tymi sprawami zajmuje, wie, że tutaj, jeżeli chodzi o chirurgię szczękowo-czaszkową, to tak naprawdę zjeżdżają się młodzi pacjenci z całej Polski, a nawet ze świata. To pokazuje, że to jest naprawdę fantastyczny ośrodek i to pokazuje, że w Olsztynie są takie miejsca, które są naprawdę unikalne na mapie naszego kraju. I dlatego, że to jest tak dobra jednostka, zabiegałem u pana premiera Mateusza Morawieckiego o to, aby przyznać z zasobów Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych rezonans magnetyczny. Szpital ma już gotową pracownię, ma już gotową infrastrukturę. Teraz trzeba tylko zrealizować ten zakup i w ciągu kilku miesięcy ta pracownia rezonansu magnetycznego w tym szpitalu dziecięcym zostanie uruchomiona. I to jest bardzo dobra wiadomość. Ja się bardzo cieszę i też rozmawialiśmy dzisiaj z lekarzami z tego szpitala, którzy jasno wskazywali, że to jest sprzęt, który jest bardzo potrzebny i który zapewni szybszą i bezpieczniejszą diagnostykę młodym pacjentom. Tu już nie będę mówił o szczegółach, ale to naprawdę jest bardzo ważna rzecz i dużo lepsze leczenie młodych pacjentów.
Jakiego rzędu to jest wydatek?
No tutaj sprzęt kupuje Agencja Rezerw Strategicznych.
Mhm.
Takie rynkowe ceny to jest około 5 milionów złotych. Często jest tak, że szpitale się decydują kupować ten sprzęt z własnych środków albo ze środków od organu założycielskiego. W tym wypadku to jest po prostu duża oszczędność, bo taki sprzęt będzie przekazany, zamontowany. Ja też chciałem bardzo podziękować, bo na sytuację tego szpitala zwróciła mi uwagę pani senator Bogusława Orzechowska. Rozmawiałem też z panią poseł Iwoną Arent, które jakby znają bardzo dobrze tę placówkę. No i one powiedziały, że tu naprawdę nie żal ani złotówki na to, żeby ten konkretny szpital wesprzeć i dlatego tutaj z pełnym przekonaniem zabiegałem u pana premiera o to, żeby właśnie takie coś było możliwe. No i dzisiaj ta decyzja już jest wydana, także myślę, że dobra wiadomość.
Ale czy ten zakup to będzie formuła, że całkowity zakup na rzecz szpitala, czy to będzie forma dzierżawy?
Tak. Nie, to będzie przekazany sprzęt, który stanie się własnością szpitala. Ale to nie jest jedyna dobra wiadomość, dlatego że w szpitalu został uruchomiony w tym tygodniu program Dobry Posiłek. To była jedna z zapowiedzi Prawa i Sprawiedliwości, zapowiedzi na tę kampanię wyborczą i To jest program, dzięki któremu pacjenci szpitala będą po prostu mieli dużo lepsze wyżywienie. Co to oznacza w praktyce? No, dzisiaj dniówka wyżywienia pacjenta w szpitalu dziecięcym to jest niecałe 50 zł. Program oznacza, że szpital dostanie dodatkowe 25 zł, czyli plus 50%, jeżeli chodzi o środki właśnie na jedzenie. To jest bardzo ważne, dlatego że mali pacjenci są bardzo wrażliwi na to, czy jedzenie jest dobrej jakości, a bardzo często od jedzenia zależy w toku terapii bardzo wiele, szczególnie dotyczy to na przykład chorób onkologicznych.
Wcześniej, zanim został pan ministrem cyfryzacji, był pan wiceministrem zdrowia.
Tak, odpowiadałem za informatyzację systemu ochrony zdrowia, za e-recepty, e-skierowania, internetowe konto pacjenta.
Aha, no bo ostatnio rozbudowano system e-obywatel i te usługi pod kątem właśnie świadczeń medycznych, one zostały jeszcze tak rozbudowane. To korzystając z okazji, na czym to polega?
No, w aplikacji mObywatel mamy cyfrowy dokument tożsamości. On jest równoważny tak naprawdę naszemu dowodowi osobistemu, poza jedną sytuacją, kiedy wyjeżdżamy za granicę. Chodzi o to, aby po prostu w dobie, kiedy prawie każdy Polak ma już smartfona, nie trzeba było ze sobą nosić portfela dokumentów, ale mObywatel to jest znacznie więcej, bo nie tylko dokument tożsamości, ale też usługi, które pozwalają załatwić sprawę urzędową od A do Z i na przykład teraz w związku ze zbliżającymi się wyborami uruchomiliśmy usługę dostępu do danych w Centralnym Rejestrze Wyborców, czyli można wejść do aplikacji i zobaczyć, w jakiej komisji wyborczej będziemy głosowali w nadchodzących wyborach.
Aha. Jeszcze może ma pan jednak to doświadczenie w tym Ministerstwie Zdrowia, żeby może ogólnie w jakiś sposób odniósł się pan do sytuacji w ogóle, jeżeli chodzi o ochronę zdrowia w Polsce.
Proszę pana, no, to jest tak, że nigdy wcześniej nie działo się tak wiele, jeżeli chodzi o wzrost nakładów na ochronę zdrowia. One zostały przeznaczone przede wszystkim na to, żeby podnieść wynagrodzenia. Wszyscy pamiętamy protesty pań pielęgniarek, protesty lekarzy, którzy mówili, że system ochrony zdrowia jest niedofinansowany. I oto przychodzą wybory parlamentarne i nie ma, tak jak na przykład w 2015 roku, wielkich protestów medyków związanych z wynagrodzeniami. Dlaczego? No właśnie dlatego, że udało się te wynagrodzenia skokowo podnieść dużo szybciej niż rosną płace w reszcie gospodarki. Teraz przychodzi czas na kolejny etap tej reformy, czyli zadbanie o jakość, czyli zadbanie jakby o to, żeby te środki, które przeznaczamy na zdrowie, przekładały się też na doświadczenie pacjenta. No i przykładem tego bardzo dobrym jest właśnie ten program Dobry Posiłek, no bo wszyscy wiemy, że Często się zdarzało, że te szpitalne obiady pozostawiały wiele do życzenia. I to jest przykład rzeczy niewielkiej w skali całego systemu, ale jednak bezpośrednio przekładającej się na to, jak na przykład pan jako pacjent ocenia cały system. I takie zmiany Prawo i Sprawiedliwość chce wdrażać też w kolejnej kadencji parlamentu.
Mamy sygnały szczególnie ze szpitali, że no, są pewne zastrzeżenia do działania POZ-ów, że pacjenci, którzy trafiają do szpitala, no to trafiają późno i są słabo zdiagnozowani. Wcześniej w tych funduszach, które POZ-y otrzymywały, 20% było przeznaczane na profilaktykę. No, nie wiem, jak to się stało, że to Stowarzyszenie Zielonogórskie Lekarzy, ono wymogło na tym, żeby nie przeznaczać tych 20% na te działania profilaktyczne. I w konsekwencji jest tak, że szpitale są przepełnione, ludzie trafiają jak gdyby późno, że koszty ich leczenia później są wyższe, no bo choroby są bardziej zaawansowane. Czy tu można by było jeszcze w tej przestrzeni coś zrobić, żeby tak skrócić dystans do lekarza specjalisty, no i żeby te efekty, żeby to leczenie nie było tak kosztowne?
No, to jest taki odwieczny spór w systemie ochrony zdrowia pomiędzy właśnie lekarzami rodzinnymi tej podstawowej opieki zdrowotnej i lekarzami szpitalnikami, którzy na co dzień przyjmują pacjentów w szpitalach. No, pan tu wskazał, że pacjenci z POZ-u trafiają do szpitali za późno. Z drugiej strony słychać z tego samego środowiska głosy, że POZ zbyt wcześnie kieruje pacjenta do szpitala, także myślę, że to pokazuje, że to jest jednak bardzo, bardzo skomplikowane zjawisko i trudno jest generalizować. Ja bym był zdecydowanym przeciwnikiem tego. W systemie ochrony zdrowia naprawdę dzięki cyfryzacji bardzo dobrze widać tę ścieżkę pacjenta i tu trzeba się pochylać przypadek po przypadku. Jeżeli są sytuacje, w których ktoś za późno trafił do szpitala, trzeba to zbadać, trzeba to sprawdzić, dlaczego tak się stało. Jeżeli jest tak, że jest lekarz rodzinny, który wysyła takiego pacjenta, nie zrealizowawszy tego, co jako lekarz rodzinny powinien zrealizować, też należy to sprawdzić. Ale ja bym był bardzo daleki od tego, żeby takie ostre sądy w tym obszarze ferować, dlatego że to jest dużo bardziej skomplikowane i no, ja jako osoba, która w tym systemie ochrony zdrowia spędziła ponad 2 lata, naprawdę widziałem wiele sytuacji, które pokazywały, że no, to podobno nigdy nie jest prawda, ale akurat tu myślę, że można powiedzieć, że ta prawda leży po środku.
No ale jak gdyby patrząc na stan faktyczny, jaki jest jednak ten czas oczekiwania na wizytę u lekarza specjalisty, no, w większości tych specjalizacji jest zbyt odległy i myślę, że należałoby podjąć te działania, czyli zdiagnozować rzeczywiście, jaka jest przyczyna i ten czas wizyt znacząco skrócić.
To jest oczywiście Narodowy Fundusz Zdrowia płaci dzisiaj za wszystkie porady specjalistyczne, które zostaną zrealizowane przez daną poradnię. Zostały tak uwolnione tak zwane limity na porady specjalistyczne. Czy to sprawiło, że te kolejki się skróciły o połowę czy o 2/3? Nie. Dlaczego? Dlatego, że mamy problem z brakiem lekarzy. Kiedyś standardem było to, że młodzi lekarze po prostu rozważali bardzo poważnie wyjazd za granicę. Nasi poprzednicy zwiększyli liczbę miejsc na studiach lekarskich, ale oni zwiększyli tę liczbę miejsc przede wszystkim o miejsca na studiach niestacjonarnych, w szczególności studiach niestacjonarnych prowadzonych w języku angielskim, czyli na kilka tysięcy osób, które kończyły studia medyczne. No, jeżeli ktoś przyjechał do Polski kończyć je w języku angielskim, no to należy spodziewać się, że nie robił tego w celu tego, żeby potem przyjmować przychodni w Pasymiu czy w Szczytnie, tak? Dlatego my podchodzimy do tego inaczej i preferujemy miejsca na studiach tam, gdzie są kształcone osoby w języku polskim, które no wtedy według wszelkiego prawdopodobieństwa zostaną u nas w kraju. Proces kształcenia lekarza trwa no, w zależności od specjalizacji, ale można w uproszczeniu powiedzieć, że około dekady i dlatego wszelkie zmiany w tym zakresie są widoczne z dużym opóźnieniem.
Trwają.
Prawo i Sprawiedliwość otworzyło nowe kierunki medyczne, chociażby na przykład na uczelni w Elblągu. To się spotkało z wielkim, takim bym nazwał to hejtem ze strony środowiska, które po prostu rozumie bardzo dobrze prawa rynku i wie, że konkurencja sprawi, że zarobki tych najlepszych ekspertów, specjalistów, profesorów po prostu przestaną tak szybko rosnąć. Ja dzisiaj słyszałem od jednego z medyków właśnie w szpitalu dziecięcym, że przeciętnie w Warszawie na 1000 mieszkańców jest ponad 4 lekarzy, a w województwie warmińsko-mazurskim 2,4. I jeżeli gdzieś upatrywałbym problemu w dostępie do specjalistyki, to właśnie w tym, że powinniśmy mieć więcej medyków. To się dzieje, to nastąpi, ale do tego niezbędny jest czas, no bo nikt z nas nie chciałby, żeby leczył go, no taki powiedziałbym umownie, felczer po wieczorowej szkole w skróconym programie.
Panie ministrze, no, są pewne sposoby, żeby tych lekarzy w Polsce było więcej, czyli by należało też podjąć takie działania, że skoro ich podatnicy kształcą przenośni, Na ich koszt, nie, no to też mieliby pewne wymagania, że tak jak było za komuny, że wykształcony lekarz miał obowiązek odpracowania jakiś okres czasu, no, żeby jak gdyby zrekompensować te nakłady podatników, bo wie pan co, no teraz jest taka praktyka, ja słyszę, kończy u nas studia, bo u nas za studia medyczne się nie płaci, a są na bardzo przyzwoitym poziomie i on wyjeżdża już robić specjalizację gdzieś tam do Włoch, do Niemiec czy do Anglii. Ja mówię, okej, jest swoboda, niech on tam sobie jedzie gdzie chce, ale jeżeli nie odpracował tego społeczeństwu, to niech za to zapłaci, proszę bardzo.
Są bardzo precyzyjne dane na temat tego, ilu lekarzy wyjeżdża do innych krajów.
Tak?
I ten trend został zahamowany właśnie podwyżkami wynagrodzeń, o których mówiłem.
Mhm.
I bardzo dobrze, że tak się stało. Studia wyższe w Polsce są bezpłatne. To jest zasada wprowadzona w Konstytucji i ja się z tego bardzo cieszę. Jeżeli byśmy zdecydowali, że te konkretne kierunki miały być odpłatne, należałoby to w jakiś bardzo dobry sposób uzasadnić, bo moim zdaniem to niekoniecznie jest dobry pomysł. Tak jak mówię, jeżeli zapewnimy dobre warunki pracy i płacy w polskim systemie ochrony zdrowia, to ci lekarze tu po prostu zostaną, bo Polska jest pięknym krajem, naprawdę mamy bardzo wiele do zaoferowania. Wystarczy spojrzeć na to, co się dzieje za granicą. Ja myślę, że wiele osób, młodych osób, które mieszka w Polsce, jak widzi to, co się dzieje na ulicach miast zachodniej Europy, nie wiem, Szwecji, Francji, to myśli sobie, że no, jednak jest bardzo wiele powodów, żeby nie wyjeżdżać z miejsca, w którym się urodzili, gdzie skończyli studia. I myślę, że jeżeli utrzymamy ten konkurencyjny poziom płac i zadbamy o jakość, a co za tym idzie też wyższy komfort pracy dla medyków, to wtedy mamy szansę naprawdę stworzyć taki system, do którego to właśnie lekarze z Włoch czy z innych krajów europejskich będą chcieli przyjechać.
No myślę, że kierunek jest dobry, ale no trzeba to doszlifować, żeby jednak rzeczywiście ten dystans do lekarza specjalisty był krótszy.
Wszyscy w rządzie mówią, że teka ministra zdrowia to jest jedna z
Trudno, no.
najtrudniejszych tutaj do utrzymania, do prowadzenia. I myślę, że jest w tym dużo racji, dlatego to, że to są skomplikowane sprawy, to jest zupełnie oczywiste, ale pomimo tego, że są trudne, to są jednak niezwykle istotne i trzeba zrobić wszystko, żeby te sprawy szły dynamicznie do przodu.
Tak jak właśnie ta okazja dzisiejsza, że był pan w tym szpitalu, Wojewódzkim Szpitalu Dziecięcym w Olsztynie, rzeczywiście jest to przykład szpitala takiego wzorcowego, gdzie jest jakość leczenia, gdzie pacjenci są zadowoleni i cały personel jest zadowolony, bo my współpracujemy z tym szpitalem i rzeczywiście mamy takie same informacje.
I o to w tym wszystkim chodzi.
Panie ministrze, myślę, że jeszcze będą okazje, żebyśmy porozmawiali na temat ochrony zdrowia, bo tych tematów nigdy nie jest za dużo.
Ale to już przy innej okazji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za spotkanie. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym programie Rozmowy na czasie gościł u nas pan minister cyfryzacji Janusz Cieszyński.
Dziękuję bardzo.